Maciej Zakrocki, witam Państwa. Zapraszam na rozmowę jedynki, a gośćmi programu są dzisiaj pan senator Jan Rulewski, senator Platformy Obywatelskiej, działacz Solidarności. Witam.
Witam.
I pan Dariusz Grabowski, poseł do Parlamentu Europejskiego, dzisiaj Libertas. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu. Dzień dobry panu.
Panie senatorze, dla pana też legendarnej postaci Solidarności, czym jest dzisiaj ta kongresowa aktywność innej legendarnej postaci Solidarności, czyli Lecha Wałęsy?
Zaskakujące, żeby nie śmieszna, bo oto Lech Wałęsa występuje jako przyzwoitka przy u boku szefa partii, która chce się metodą szczupaka y, wbić na scenę europejską. Ten Wałęsa, który przecież dyktował komunie i światu warunki, dzisiaj jako ubogi krewny, jako taka cheerleaderka, jak mówią, za pieniądze reklamuje partia, która nie ma przyszłości. Europa już wybrała wiele lat temu, w pięćdziesiątym roku, w maju, że będzie się integrować, bo tak świat wybrał.
Mhm. Panie pośle, pan, pan kręcił oczywiście głową, rozumiem, że chce pan się nie zgodzić z panem, z panem senatorem.
Z ubolewaniem. Całkowicie się nie zgadzam, bo to nie chodzi o Lecha Wałęsę, to chodzi o sytuację, jaka jest Polska, Europa, jaka jest w Polsce sytuacja. Jeśli osiemdziesiąt pięć procent Polaków, może dziewięćdziesiąt procent dzisiaj mówi, że nie pójdzie do wyborów do Parlamentu Europejskiego, to nie pójdzie właśnie dlatego, że ma dominować taki pogląd. Ten, kto chce być na scenie politycznej, ma mówić tak, jak rządzący sobie tego życzą. A ponieważ społeczeństwo mówi temu dość i nie, to społeczeństwo mówi, nie pójdziemy do wyboru. Natomiast Lech Wałęsa jest wyjątkową postacią i Lech Wałęsa, widząc to i czując to, ma prawo i robi to i chwała mu za to. Między mną a Lechem Wałęsą jest ogromna różnica co do oceny jego rządów w Polsce, ale jeśli robi to, co robi, przełamuje ten blok, tą zmowę, to to jest z jego strony wielka zasługa. Co więcej, przecież w Europie ten sam proces ma miejsce. Proces, by tak powiedzieć, wprowadzenia traktatu lizbońskiego bez dyskusji, wbrew Francji, wbrew narodowi Holandii, wbrew narodowi Irlandii. Czy tego politycy nie widzą?
No właśnie, tylko czy rzeczywiście, bo nie chciałbym, żebyśmy w tej chwili rozmawiali o całej Europie, bo dzisiaj naszym problemem, pytaniem jest właśnie Lech Wałęsa, bo czy Lech Wałęsa w tym, co robi, jest właśnie a, pewnym zabiegiem czy chwytem marketingowym, przypisania pewnej znanej postaci do pewnego produktu, który się znalazł na rynku politycznym, czy rzeczywiście jest człowiekiem, który ideowo się wiąże z tym, co proponuje między innymi Europie ugrupowanie Libertas. No i tutaj wątpliwości chyba ma sam Lech Wałęsa.
Sam, gdy, o, gdy podczas pierwszej promocyjnej jazdy na rzecz y, pana Sir Ganleya, to chwalił tą partię, widział jej potrzebę. Teraz podobno jedzie z zaprzeczeniem tego, co ona głosi, a więc Lech Wałęsa z całą odpowiedzialnością, mogę to powiedzieć, ma dni nieparzyste. Oby tylko, oby tylko.
No, no, znamy oczywiście powiedzenie Lecha Wałęsy, jestem za, a nawet przeciw.
Jedno zdanie.
I ja tylko króciutko chciałbym pokazać fragment z jego wypowiedzi podczas dzisiejszego wystąpienia w Madrycie. Lech Wałęsa mówi, nie można mnie szufladkować do żadnej partii, nie jestem z tą partią ani innymi. Jestem wolnym człowiekiem, który szuka wszędzie najlepszych rozwiązań. Poznałem pana Ganleya i jego diagnoza Europy i świata są mi bliskie, właściwie takie same. Ale zaraz dodaję, uważam, że traktat lizboński trzeba przyjąć.
Zgoda. Ale to znaczy, że niech się ścierają poglądy. Tymczasem to, co mamy w Polsce, mamy Platformę i PiS. I traktat lizboński tak, e, ale panie
Dziewięć komitetów wyborczych, dziewięć komitetów wyborczych.
Dziesięć.
senatorze, pan pozwoli, pan
Dziesięć z
Dziesięć.
pozwoli.
ogólnokrajową listą. Mhm.
Zgoda? E, traktat lizboński tak, euro tak, program gospodarczy bardzo podobny. Te same osoby w rządzie, pani Gilowska, pan Religa i tak dalej. Co to znaczy? To znaczy, że tak naprawdę chce się zrobić z Lecha Wałęsy tak, jak kiedyś mówiono. Gawarim Lenin, podrazumiewajem partia. Gawarim Wałęsa, podrazumiewajem Platforma Obywatelska. I Lech Wałęsa mówi nie. Lech Wałęsa widzi, że Polacy, a także narody Europy postrzegają, że trzeba zacząć mówić własnym głosem.
Ale czy rzeczywiście, czy rzeczywiście mówi nie, panie pośle?
I to jest jego przywilej.
No bo jednakowoż i przed wyjazdem, i zapytany przez dziennikarzy, dlaczego jedzie, Lech Wałęsa powtarza. Popieram Tuska, będę głosował w wyborach na Platformę.
Ale popieram też Declana Ganleya, który ma inny punkt widzenia. Niech to będzie prawdziwa demokracja.
Popieram Ganleya, dla którego sztandarowym hasłem jest odrzucenie traktatu lizbońskiego, ale jednocześnie Wałęsa mówi, popieram przyjęcie traktatu lizbońskiego. Naprawdę wydaje mi się, że
My,
Ale,
ktoś się tu pogubił.
myślę, że Lech, panie, panie doktorze, Lech Wałęsa żyje jednak w kryształowej kuli tych wieców, tej, nie tyle wieców, tylko gabinetowych rozmów, być może innych.
Panie senatorze.
Yy, przeszkadza temu procesowi, który nastał w Polsce. Mamy od pięciu lat małą stabilizację, nie chcę mówić o wzroście. Mamy okres, w którym po raz pierwszy od odsieczy wiedeńskiej za walkę płyną do nas pieniądze, a nie tak jak było do tej pory, wypływały.
panie senatorze, dobrze.
I płyną niemałe. I nie płyną tylko dla, do polityków czy do oligarchów, płyną do małych miasteczek, na ocieplanie szkół, do pomocy społecznej.
O, tak jest.
I, a wreszcie rozwiązały nam, pomogły rozwiązać nam problem rolnictwa, na którego nie mieliśmy sposobu.
To samo. Panie senatorze, jedno
Panie senatorze, już
Bohaterem do dwa tysiące piątego roku był Lepper.
zdanie.
Sam pan doświadczył tego, jak skończyliście z Lepperem.
Nie, ale niech pan, niech, nie, niech pan mnie oszczędzi tych.
ja oddając panu głos, tylko chcę powiedzieć, że i tu, i tu jest właśnie coś, co bym ja dzisiaj jednak upierał się, nazywamy pewnym zamieszaniem, dlatego że Lech Wałęsa tak. nigdy nie kwestionował dobrodziejstw integracji europejskiej, popiera ją, co więcej, i tu jest myślę, że jeszcze jeden z elementów, który bardzo bym prosił pana o wyjaśnienia. Może to jest w ogóle tak, że czym innym jest Libertas w Polsce, a czym innym jest Libertas na przykład w Irlandii, bo Ganley ciągle powtarza, ja jestem proeuropejski.
Ale my jesteśmy także proeuropejscy, tylko inna Europa, nie biurokratyczna, nie z traktatem lizbońskim, a inna, naprawiona, dla której miejsce dla Polski jest większe, bo w traktacie lizbońskim dla Polski miejsce jest drugorzędne. Ale pewna uwaga, bo...
Tylko żeby pan od razu wyjaśnił, przepraszam, ale naprawdę wielu dzisiaj polityków, którzy jest w Komitecie Wyborczym Libertas, przy, pamiętamy, że byli w Lidze Polskich Rodzin, która nawoływała, żebyśmy nie wstępowali do Unii Europejskiej.
Tak jest. Nie.
No więc jesteście proeuropejscy, czy nie jesteście proeuropejscy?
I to jest znakomite pytanie. Ja sam do nich należałem i my mówiliśmy nie dla Unii Europejskiej na takich warunkach, ponieważ warunki dla polskiego rolnictwa, dla polskich stoczni, co widać dzisiaj, dla polskiej gospodarki są niestety niekorzystne i tu nie zgadzam się z panem senatorem. My w tej chwili zaczynamy do Unii dopłacać i takie są fakty, ale ja wrócę do pewnej kwestii. Pan mówi, że Lech Wałęsa e, źle się sprawuje, ale to wobec tego ja wolę Lecha Wałęsę, który broni Libertasu, kiedy pan marszałek Sejmu, marszałek Komorowski informuje dzisiaj, że zakazuje posłowi Dariuszowi Grabowskiemu organizowania konferencji prasowych w Sejmie. Podoba się panu taka demokracja?
No, wie pan, powtarzam jeszcze raz. Polska z Wałęsą w osiemdziesiątym roku, gdy tworzyliśmy związki, gdy wpisywaliśmy w nim treści europejskie, patrzyliśmy na Europę. Powiem nawet więcej, nie na Amerykę, na Europę. I ta Europa nastała z wszystkimi swoimi uwarunkowaniami, z tą pomocą, z solidarnością, z której my korzystamy.
Ale, ale to mówmy o tym, co w Polsce się dzieje. Dlaczego dziś jest tak, że...
Na... I dlaczego to podważać? Pan wyklucza, że w niektórych sprawach możemy mieć wspólne zdanie? Ja tego nie wykluczam.
Ale właśnie o to chodzi Lechowi Wałęsie. Różnijmy się, dyskutujmy, negocjujmy.
Ale proszę pana, jak za mocno on, panie doktorze, podważa chociażby to, co wokół niego się robi.
Tymczasem państwo chcecie wprowadzić...
Rząd polski promował go i wygrał tą batalię, żeby był w Radzie Ministrów. Rząd polski proponuje Cimoszewicza, proponuje Buzka. Być może znajdzie, znajdzie się czas, że i pana będzie promował, o ile pan uzna, że Europa jest polską racją stanu.
Ale, ale... Nie, nie to jest problem. Problem jest, jakie jest miejsce Polski i jak Polacy chcą się widzieć w Unii Europejskiej, a nie jak politycy
Kończąc,
No walnął Tusk pięścią stół, gdy chciano większe wskaźniki ochrony przed C O dwa w obronie polskich kopalni.
to zrobią. Walnął i zamknął polskie stocznie.
Nie. I pani Merkel musiała z nim
Tak.
a kończąc główny wątek
rozmawiać.
Tak?
naszego dzisiejszego spotkania, czy Lech Wałęsa powinien zaprzestać tej swojej działalności pańskim zdaniem?
Ależ oczywiście, bo to jest zdrada niestety Solidarności.
A no właśnie.
Przykro mi to przyznać, ale Lech Wałęsa nie jest tylko osobą prywatną.
Dziękuję.
Jedno zdanie. To jest dokładnie powrót do korzeni Solidarności.
Pół zdania. Dziękuję panom za spotkanie, a państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro o tej samej porze. Do widzenia.